Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki, witam was w odcinku z ewolucji eventowych Pokemonów w Pokemon GO. Dzisiaj robimy naprawdę epickie ewolucje, więc zostawcie łapę w górę. Jak będzie dużo łap w górę, to postaram się zrobić dla was ewolucję najsilniejszego Pokemona z drugiej generacji, czyli Tyranitara. Także moi drodzy, łapkujcie film w opór, a tymczasem my bierzemy się po prostu za eventowanie. Aha, i oczywiście kto nie subskrybuje mojego kanału, to naciśnij sobie w ten czerwony magiczny guziczek i od razu naciśnij sobie na dzwonek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. A tymczasem bierzmy się do roboty. No i w krzokach, kochani, kryją się bardzo dobre Pokemony. Zobaczcie, dwa Kabuto, w ogóle jaki tu jest spawn dzisiaj. Chyba trafiliśmy na największy spawn, jaki jest możliwy właśnie tutaj, bo jest tak, że o jednej godzinie nie zawsze wszystkie Pokemony się spawnują. Musicie sobie dobrać tak dokładnie czas, żeby do minuty tutaj przyjść i wtedy spawnuje się i zobaczcie, mamy buga, moi drodzy. Puste sightingsy. Mam czasem takiego właśnie buga, także zakręcimy sobie za ten czas pokestopami. I dziesiątka, nie wierzę! Dziesięciokilometrowe jajko, moi drodzy. Zobaczcie, ile tych jajek już mam, nareszcie. Jeszcze tylko dwa i już, moi drodzy, mamy to. Także ja zainkubuję sobie dwójkę tutaj. Ale epicko, nie wierzę. Zobaczcie, siedem jajek dziesięciokilometrowych. I połapiemy sobie teraz poksy, bo widzicie, że zespawniły mi się tutaj. Z- zaraz sobie policzymy, ile ich w ogóle tutaj jest. dziewięć, dziesięć, jedenaście Pokemonów w jednym miejscu, moi drodzy. Z czego dwa to Kabuto, a Kabuto dzisiaj będziemy robić w Kabutopsa. I będziemy robić nie byle jakiego Kabuto, bo będziemy robić takiego najbardziej podniesionego. A mam jednego takiego Kabuto prawie maksymalnie podniesionego na mój level. Więc wystarczy, że, moi drodzy, yy, znajdziemy jakiegoś lepszego, a jak nie znajdziemy, to i tak będzie epicka ewolucja. Myślę, że ona będzie miała około dwa tysiące C P, moi drodzy. A jak tam nasz Kabuto? Za pierwszym razem się złapał. Chyba mieliśmy krytyczny rzut, tak mi się coś wydaje. A I V to będziemy patrzeć może potem, nie? Teraz dajcie mi drugiego Kabuto. Ten Kabuto, żeby miał tak z dziewięćset C P, to by był naprawdę chyba maksymalnie podniesiony na mój level, a ma e, pięćset C P. No to też całkiem przyzwoite. Szkoda, że nie mam tutaj Pineapple Berry, to byśmy szybciej Candy natłukli. Ale może sobie, moi drodzy, podniesiemy właśnie mojego najlepszego Kabutopsa, którego zrobimy dzisiaj i podniesiemy go na maksa. Bardzo chciałbym mieć w końcu Kabutopsa maksymalnie podniesionego na mój level, bo chciałbym tego Pokemona używać faktycznie w walkach w gymie. A Kabuto niestety wyszedł. Skubaniec jeden, no po prostu nie wierzę. W ogóle Kabuto jest śmieszny poke- śmiesznym Pokemonem, bo on tak jakby miał oczy tam na plecach, co nie? Ale jednak jak wstaje, staje dęba, <laughs> staje dęba, no to po prostu, moi drodzy, okazałość cała jego się nam pokazuje. Czerwone oczyska, piękne. Po prostu jeden z moich ulubionych Pokemonów. W ogóle skamieliny to są moje ulubione poksy chyba. Mamy też Geodudy. Nimi podniesiemy też dzisiaj, moi drodzy, Golema sto procent I V, najlepsze ataki. No mam takiego kozaka trafiłem, że po prostu... No trzeba chyba w, naprawdę jak w totka trafić z takim y, golemem, bo golem nie dość, że genialnie tłucze y, Blissey. Mój golem nie jest maksymalnie podniesiony, a radzi sobie lepiej z Blissey niż nawet mój Alakazam, który jest maksymalnie podniesiony. Jakoś mam wrażenie, że on więcej y, H P odbiera temu Blissey, także y, golemy naprawdę mocno tłuką, mają jeden z najlepszych movesetów w grze, a do tego mój ma sto procent I V, także Na pewno go dzisiaj podniesiemy, a tutaj mamy trzy aż Geodudy, to jest po prostu wow. Masakra, ostatnio tak fajnie cztery w jednym miejscu się zespawniły mi. Tylko że jak odpaliłem lustrzankę, to już mi jeden zniknął, także... <laughs> Jedno co zauważyłem, to u nas jest bardzo dużo właśnie tych y, skamielin Pokemonów, natomiast nie ma żadnych tych aerodaktyli, który w sumie też jest skamieliną, a go nie ma. W ogóle aerodaktyle są bardzo rzadkie w tym evencie. Nie wiem, czy, czy u mnie tylko tak jest, czy u was też, ale jak byłem w okolicznych miastach, to również było słabo. Powiem wam, że w mojej wsi i tak respią się chyba lepsze poksy y, niż w innych miastach dookoła. To jest po prostu y, pierwszy raz się chyba coś takiego zdarza u mnie. czternaście C P, kurde, aż się prosi normalnie, żeby mu dać Pineapple Berry. A tak to mu tylko dałem tak, wiecie, bo go lubię, to dałem mu malinkę, nie? <laughs> Ale normalnie aż się prosił, żeby mu dać pineappa, bo nie miał szans na ucieczkę. Wiecie, im mniej C P ma Pokémon, tym łatwiej się go łapie po prostu. Mamy już pięćdziesiąt trzy candy, także chyba na maksa podniesiemy mojego golema. No i co, mamy tu też takiego y, nie eventowego Pokemona, ale też całkiem fajnego Skipluma. W Ameryce podobno to jest dosyć rzadki Pokemon. A my chyba przywykliśmy do takich kiepskich Pokemonów, że tak powiem. Chociaż Skiploom bardzo przyjemny Pokemon. A jego ewolucja jest dosyć dobra do podbijania gymów. Jak macie na przykład e, przeciwko sobie Vaporeona, to chyba najlepsza kontra na niego e, podczas podbijania prestiżu w gymie. Ma okropnie dużo defensywy. Excellent podkręt jeszcze był na górze. To jest po prostu kozacki rzut, bym powiedział, także łapa w górę. <laughs> W ogóle zobaczcie, jaki mam osprzęt dzisiaj. Jestem wy-, wypodłączany kablami, także żeby pokazać łapkę w górę, to się muszę zginać. <laughs> Także możecie jeszcze bardziej zostawić łapę w górę za y, tutaj gimnastykę. Wiecie, mi-, mistrz żebrania łapek jest tylko jeden. <laughs> Tymczasem my sobie siedzimy z boku i zrobimy dzisiaj pierwszą ewolucję jakiegoś epickiego Pokemona. I zaczniemy z grubej rury. I w ogóle mam pięć procent baterii, więc nagramy wszystko lustrzanką. <laughs> A zaczniemy, moi drodzy, od epickiej ewolucji, bo zrobimy sobie na dzień dobry mojego najlepszego Omanyte'a w Omastara, a później chyba sobie podniesiemy Golema, ale to zobaczymy w praniu. Także ile ma mój najlepszy Omanyte? Uwaga, osiemset siedemdziesiąt i jeszcze rośnie dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, moi drodzy, i tysiąc dwadzieścia dwa. Co za bydle, zobaczcie, prawie maksymalnie podniesiony na mój level. Także to będzie, moi drodzy, epicka ewolucja. Będziemy mieć sześć candy na podniesienie, ale bardziej zależy mi na podniesieniu Golema na początek, a później ewentualnie Kabutopsa. Ale zobaczymy, moi drodzy, ile ten Omastar będzie miał C P. To jest po prostu, no, coś pięknego. Zobaczcie, czy ten Pokémon naprawdę nie wygląda jak rzadki Pokémon? Wygląda strasznie rzadko, moi drodzy. dwa tysiące sto szesnaście C P! Nie wierzę, chyba mam najlepsze ataki. Water Gun i Hydropompa. Dla tego Pokemona na pewno Hydropompa jest najlepsza. Ale chyba lepszy jest kamienny atak dla tego Pokemona, ten szybki atak. Czyli Water Gun nie jest tutaj najlepszy. Ale co za bydle! dwa tysiące sto szesnaście C P. No ja myślałem, że on będzie miał tak z tysiąc osiemset max. To już naprawdę takim Pokemonem można tłuc. A my teraz zajmiemy się moim golemem. Gdzie ty, kochanie, jesteś, moje śliczne? Zobaczcie, to jest mój najlepszy golem, ale to jest mój przyszły najlepszy golem. sto procent I V. Zobaczcie na I V. Tutaj, y, sprawdzimy sobie, jakie ma statystyki. osiemdziesiąt do stu procent I V, H P, atak i defensywa. I są to staty piętnaście na piętnaście, czyli sto procent I V, moi drodzy. A teraz zobaczcie moveset. Najlepsze, moi drodzy, ataki. Także za cały Stardust go teraz podniesiemy. Mamy pięćdziesiąt trzy candy, także myślę, że cały Stardust zużyjemy. I zobaczymy, na ile go tutaj podniesiemy. Jak myślicie, obstawiacie w komentarzu, y, ile go będę mógł spower-upować, do ilu C P, ale on już za chwilkę będzie miał prawie dwa tysiące C P, także on dostaje po czterdzieści jeden, prawie jak jakiś Dragonite, masakra jakaś po prostu. No co za cudowny Pokemon, naprawdę. I już mamy dwa tysiące równe, o kurcze. Tutaj jest wszystko wymierzone, moi drodzy, jak w, w szwajcarskim zegarku. dwa tysiące czterdzieści jeden, ale on strasznego boosta dostaje, to jest po prostu masakra. dwa tysiące prawie sto już, o kurde. A ile mamy Stardustu? Już nie mamy. <laughs> dwa tysiące sto, ja pierdzielę. I to po paru złamanych power-upach. Zobaczcie, tylko tyle candy zużyliśmy. Z pięćdziesięciu zostało nam aż trzydzieści pięć candy. I jeszcze tylko cztery tysiące Stardusta potrzebuję. Przyznacie, że jest bydle, nie? W ogóle kto ma golema sto procent I V, to też może się pochwalić w komentarzu. To w taki komentarz przypnę serduszko. Od razu piszcie, czy macie najlepsze ataki, czy jakiś gorszy moveset. Dobra, kochani, wysprzątałem całe sightingsy z dobrych Pokemonów. Aha, jeszcze tutaj jest Kabuto. Skoczymy w sumie po niego, nie? I mamy Kabuto. Trzymajcie kciuki, żeby miał dużo C P. A ma, uwaga, ile? Czy będzie miał osiemset ponad, czy będzie miał dziewięćset? Uwaga, trzymajcie kciuki, czterysta siedemdziesiąt pięć. Temu damy Pineappa i Ultra Ballem go pociągniemy, bo z pewnością z Great Balla nawet nam ucieknie. Także uwaga, trzymajcie kciuki. Grejcik siadł, także spoko. I uwaga, czy zmarnowaliśmy Pineappa, czy nie? Czy był to dobrze zainwestowany Pineapple? Był dobrze zainwestowany. Jak inwestycja w bitcoiny. <laughs> I jeszcze teraz jakie I V? Really strong, całkiem dobry pok. Jestem w domu, bo padła mi bateria w telefonie niestety. Sobie nie zauważyłem, że wyszedłem z dziesięcioma procentami, ale i tak długo trzymała, nie? Już nawet pozbieraliśmy parę dobrych boxów, zrobiliśmy parę dobrych ewolucji, ale teraz, moi drodzy, same epickie ewolucje. Zrobimy sobie teraz tak, Rhydona, ale zobaczcie jakiego, moi drodzy. tysiąc dwieście osiemdziesiąt cztery fucking C P. O ja pierdzielę, jakie bydle, zobaczcie. Pierwsza forma z tysiąc dwieście osiemdziesiąt cztery C P. To jest po prostu no miazga, moi drodzy. I ten Pokémon będzie miał już chyba koło dwa tysiące sześćset może nawet, także zobaczymy, e, ile wyjdzie właśnie Rhydon. A co ciekawe, e, Rhydon ma jeszcze później swoją trzecią formę, Rhyperior, i będzie to najsilniejszy Pokémon nielegendarny. Będzie miał chyba ponad cztery tysiące C P, także moi drodzy, będzie wymiatał, także zbierajcie candy w tym evencie właśnie do Rhyhornów, e, bo później się wam naprawdę przydadzą. To chyba wszystko dzieje się w czwartej generacji. A bardzo możliwe, że czwarta generacja będzie... Ej, ale zgadłem! dwa tysiące sześćset dwadzieścia C P. Zobaczcie, moi drodzy, tylko że ataki nam się kompletnie nie udały. Rock Smash to akurat się może przydać na jakieś Blissey czy coś w tym stylu. Natomiast Mega Horn to już jest całkiem y, kijowy atak. Jest to atak typu robaczego. Znaczy, nie wiem, czy dla Johna Henka Rhydon <laughs> wygląda jak jakiś robak, ale... ale no, Ale chyba tak. <laughs> Dobra, dwa tysiące sześćset dwadzieścia C P, czyli zgadłem jak nie wiem co. Jakie bydle. A Rhyperior to jeszcze większe bydle, także zbierajcie candy w tym evencie, póki możecie. Dobra, jedziemy dalej z shitem. Jedziemy z drugą, kolejną epicką ewolucją, moi drodzy. Bo mamy taką ewolucję jak na przykład mój ulubiony Pokémon, czyli po prostu Kabuto. Mamy tutaj Kabuto od sześćdziesiąt dziewięć C P aż po, moi drodzy, czterysta, pięćset, sześćset, osiemset i mamy prawie osiemset pięćdziesiąt C P Kabuto. A Kabuto dostał bardzo dużego boosta od początku gry, ponieważ na początku miał on nie za dużo C P w sumie, a był mega rzadki. Teraz jest dosyć mocnym Pokemonem, więc ja myślę, że ten na pewno będzie miał ponad dwa tysiące C P. Chociaż zobaczymy w sumie, ale mam, mam taką przynajmniej nadzieję. Także co, moi drodzy, jedziemy z tym śledziem. A właściwie nie ze śledziem, tylko z tym skarabeuszem, czy co to kurde jest. <laughs> Także uwaga, moi drodzy, mój y, ulubiony Pok idzie w górę i zamieni się w mojego ultra ulubionego Pokemona. Kabutops. Wygląda on jak Scyther, taki brązowy, co nie? Ale jednak ma to coś w sobie, czego nie ma Scyther, czyli tą taką, wiecie, niepewność wzroku, co nie wiem co, ale moi drodzy, tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa C P. Czyli no dwa tysiące C P nie ma, ale i tak jest bardzo silny. Tego Pokemona sobie będę na pewno w walkach używał. Także kurczę, ale to jest piękny Pokemon, zobaczcie, no po prostu Rock Smash to tak samo jak w Rhydonie, też raczej na Blissey albo na coś. I Water Pulse, no dobra, tak do obrony gymów, tylko że no do odbijania nie bardzo, a on samo do obrony też nie bardzo, więc... Także to to tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. I jeśli chcecie ewolucję Tyranitara, to spamujcie łapkami w górę. I możecie w sumie też udostępnić ten filmik gdzie się da, żeby szybciej nabić łapki, bo korci zrobić mi już taką ewolucjonę kremy, prawda? No i co, jutro będziemy otwierać paczki, moi drodzy, z kartami Pokémon. I to nie dwie albo trzy, ale normalnie chyba ze sto sześćdziesiąt tych kart jest w tych paczkach, które mam przygotowane. Także jutro wielki opening kart Pokémon. I są to oczywiście najnowsze karty z serii Sun and Moon, Guardian Rising, także myślę, że warto wpaść na takie coś. No i ogólnie do końca tygodnia są same epickie serie, w tym Gym z waszym udziałem oraz niesamowite historie z legendarnymi Pokémonami. Nie na prywatnym serwerze. Także moi drodzy, zaciśnijcie pasy, zostawcie subskrypcję, kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, żeby nie przegapić właśnie tych epickich odcinków. A jeśli już subskrybujesz, a nie nacisnąłeś jeszcze dzwoneczka, no to polecam też nacisnąć dzwoneczek, bo wtedy dostajecie powiadomienia o nowych filmach. Także warto sobie pierdzielnąć w dzwona. <laughs> A tymczasem co, ja uciekam, widzimy się jutro w kolejnym epickim odcinku z Pokemon Go. Widzimy się również w komentarzach na dole, na grupie Trenerzy Rukiego oraz na fanpage'u, gdzie zapowiadam akcję z widzami, więc jeśli chciałbyś sobie kiedykolwiek wystąpić w odcinku, bo jest taka możliwość, no to, no to właśnie wbijaj w opis, masz dwa linki. A tymczasem co, ja uciekam, trzymajcie się, cześć!